Zaczynamy sekwencję kwadratów kładących się w lewą stronę. Mam nitkę tutaj, robótka, jak widać, prawa strona, nitka na górze, czyli jesteśmy gotowi do nabrania potrzebnych oczek. Jedno oczko już mam, pozostałe cztery nabieram na łańcuszku, czyli mam drugie, trzecie, czwarte i teraz uwaga, czasami jest tak, że jak tu zabierzemy, nabierzemy zbyt blisko, to później tu nam zostają tak jakby dwa oczka łańcuszka. Żeby nam się nie robiły dziury, to ja wkładam w te pierwsze, pod pierwsze dwa, a potem dobieram sobie jeszcze tą trzecią nitkę. Trochę trzeba się nagimnastykować, żeby nam to przeszło ładnie przez te wszystkie oczka, ale dzięki temu tutaj nie ma żadnej dziury później i mamy pięć oczek. I teraz skoro kwadraty mają się kłaść w stronę lewą, to znaczy, że będziemy wszystkie machlojki z oczkami robić na stronie prawej, czyli odwrotnie. Oznacza to, że stronę lewą robię pierwsze cztery oczka na lewo, ostatnie oczko na prawo, bo to będzie później moje oczko brzegowe, więc bardzo dbam o jego wygląd. Oczko brzegowe jak zwykle, nitka z przodu roboty, wbijam się jak do lewego, przekładam, nie przerabiam. Trzy oczka na prawo. Piąte, ostatnie oczko łączę z pierwszym oczkiem starego elementu, czyli wbijam się w to ostatnie, w pierwsze starego elementu i wszystkie na prawo. Dociskamy, żeby nie było żadnych dziur. Lewa strona jak zwykle bez żadnych udziwnień, czyli lewe, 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 ostatnie na prawo. Z prawej strony oczko brzegowe, drugie, trzecie i czwarte na prawo, ostatnie łączę z kolejnym oczkiem. Cztery lewe, bo jestem na lewej stronie, ostatnie na prawo, bo to brzegowe. I znowu prawa strona, czyli oczko brzegowe, drugie, trzecie, czwarte, piąte będę łączyć. I jeszcze mam dwa oczka do połączenia, czyli znowu cztery lewe, ostatnie na prawo, brzegowe, drugie, trzecie, czwarte, piąte łączę. Lewa strona jak zwykle bez żadnych szaleństw. Lewe, lewe, trzecie i czwarte też, ostatnie na prawo. A tutaj mamy ostatni rządek.
Cztery mam, piąte i ostatnie oczko starego elementu. I stop. Nabieram sobie kolejnych pięć oczek i znowu robię dokładnie taki sam kwadrat, który połączę z, elementa, z oczkami kolejnego elementu. W moim przypadku to będzie koniec łączenia, bo nie zostanie mi więcej oczek do połączenia. Oczywiście moja chusta to jest bardzo mini chusta. Wy robicie tyle takich kwadratów, ile potrzeba, aż skończą się oczka do łączenia.